Piotr, po prostu konwencja, która, no, ja powiem, jak to widziałem, no głowę urywa. Te informacje, które po prostu tutaj dostaliśmy. Czy możesz właśnie powiedz, co ci ludzie, którzy zobaczyli to, którzy się przyłączą, mogą wynieść z tych informacji?
Generalnie no, uważam osobiście, że MonaVie to jest genialna szansa, genialna firma. Macie niesamowitego gościa w UK, Wojtka Z. Zielonkę, tak? Po prostu robi niesamowite rzeczy. Myślę, że po prostu można połączyć, zrobić fajny, fajny zespół, zwłaszcza że kolejna konwencja to będzie Lizbona. Także po prostu robimy specjalną promocję na Lizbonę dla ludzi, którzy po prostu potraktują poważnie ten biznes. Tutaj Wojtek po prostu od razu stawia bilet na niesamowite wydarzenie w Portugalii, gdzie będziecie po prostu mogli po prostu ten biznes nie tylko zobaczyć od środka, ale mieć motywację, inspirację. Myślę, że to będzie wspaniała podróż po prostu w MonaVie.
No wiemy, co się wydarzyło po prostu do tej pory przez krótki okres 2 lat. Można by powiedzieć, Piotr, początkujący milioner. <laughs> No słuchajcie, no dzisiaj trudno wszystkim uwierzyć. Takie pieniądze, które się pojawiły, blisko 20 tysięcy dolarów tygodniowo. Kiedyś chcieliśmy to wszystko widzieć, te pieniądze. Dzisiaj ciężko je pokazywać, bo rzadko kto wierzy, że takie pieniądze można zarabiać. Jak to widzisz, co będzie się działo za następne 2 lata?
No przede wszystkim nie chodzi o mnie, o to, co po prostu ja mam, czy to, co ty masz, tak? Po prostu o to, co my zrobiliśmy, tylko chodzi o to, że o to, co wy możecie zrobić, tak? Także po prostu tutaj możecie zrobić to, cokolwiek chcecie zrobić. Trzeba zacząć w skromny sposób, od dwóch ludzi, tak? Dwie osoby, jeden w lewo, jeden w prawo. Jeśli to jest na 8 minut daleko, tak? Do tej pory pracowaliście w UK, zarobiliście 100 dolarów, pomagacie tym dwóm ludziom, zarobiliście 195 dolarów w drugim tygodniu, czyli razem 295 dolarów. I w tym momencie, jeżeli po prostu duplikujecie ten proces z ludźmi w zespole, powstają większe obroty, a większe obroty oznaczają większe pieniądze, tak? A potocznie mówiąc, a po prostu czeki w MonaVie są wynikiem obrotów. Jeśli po prostu znajdziesz dwóch ludzi, którzy zrobią na przykład $1 000 000 obrotu miesięcznie, w tym momencie możesz spokojnie liczyć na 50, 60, 70 tysięcy dolarów miesięcznie, miesiąc po miesiącu. Także po prostu takie są po prostu realia, po prostu pieniądze wynikają z obrotów. Także po prostu szeroko otwarty rynek, Wielka Brytania, wiele rynków europejskich, Polska to jest dopiero początek czegoś naprawdę dużego. Także po prostu znajdźcie ludzi, zbudujcie zespół i po prostu zrobimy razem coś wspaniałego.
Dokładnie. Dziękuję bardzo.
Pozdrawiam Was. Wojtek, niesamowity gość do budowania zespołu, także po prostu możecie stworzyć super atmosferę i to może być coś naprawdę wspaniałego dla Ciebie.
Włącznie z najlepszym liderem na świecie. <laughs> Piotruś. Dziękujemy.